Przewodnikiem będzie nam Słowo Boże zapisane dziś w Dziejach Apostolskich w dwudziestym rozdziale. Wersety od siedemnastu do trzydziestu ośmiu. Z Miletu posłał Paweł do Efezu i wezwał starszych Kościoła. A gdy do niego przybyli, przemówił do nich: Wy wiecie, jaki byłem z wami przez cały czas od pierwszej chwili, gdy stanąłem w Azji. Jak służyłem Panu z całą pokorą wśród łez i doświadczeń, które mnie spotkały z powodu zasadzek Żydów. Jak nie uchylałem się tchórzliwie od niczego, co pożyteczne, także przemawiałem i nauczałem was publicznie i po domach, nawołując zarówno Żydów, jak i Greków do nawrócenia się do Boga i do uwierzenia w Pana naszego Jezusa. A teraz przynaglany przez Ducha udaję się do Jeruzalem. Nie wiem, co mnie tam spotka, oprócz tego, że czekają mnie więzy i utrapienia, o czym zapewnia mnie Duch Święty w każdym mieście. Lecz ja zgoła nie cenię sobie życia, bylebym tylko dokończył biegu i posługiwania, które otrzymałem od Pana Jezusa. Bylebym dał świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. Wiem teraz, że wszyscy, wy wszyscy, wśród których po drodze głosiłem Królestwo, już mnie nie ujrzycie. Dlatego oświadczam wam dzisiaj, nie jestem winien niczyjej krwi, bo nie uchylałem się tchórzliwie od głoszenia wam całej woli Bożej. Uważajcie na samych siebie i na całe stado, w którym Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem Boga, który On nabył własną krwią. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada. Także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki, aby pociągać za sobą uczniów. Dlatego czuwajcie, pamiętając, że przez trzy lata w dzień i w nocy nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. A teraz polecam was Bogu i słowu Jego łaski, władnemu zbudować i dać dziedzictwo ze wszystkimi świętymi. Nie pożądałem srebra ani złota, ani szaty niczyjej. Sami wiecie, że te ręce zarabiały na potrzeby moje i moich towarzyszy. We wszystkim pokazałem wam, że tak pracując trzeba wspierać słabych i pamiętać o słowach Pana Jezusa, które On sam wypowiedział: więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Po tych słowach upadł na kolana i modlił się razem z nimi wszystkimi. Wtedy wszyscy wybuchnęli wielkim płaczem. Rzucali się Pawłowi na szyję i całowali go, smucąc się najbardziej z tego, co powiedział, że już nigdy go nie zobaczą. Potem odprowadzili go na okręt. Oto Słowo Boże. Mocne słowo.
Możemy powiedzieć, że ten tekst to jest jeden z testamentów Pawła. To jest pożegnanie ze starszymi, czyli z tymi, którzy przewodzą Kościołowi w Efezie. Najpierw Paweł czyni osobiste wyznanie. Służyłem Panu i nie była to sielanka. Wyznaje, że cierpiał z powodu zasadzek Żydów, ale nie stchórzył. Był wierny, głosił słowo. Głosił Jezusa jako Pana i wzywał do nawrócenia. Tak. To jest dwudziesty pierwszy werset. Głosił to, że Bóg jest miłością. Tą miłość okazywał właśnie głosząc słowo i głosząc, że Jezus Chrystus jest Panem. Daje świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. Werset dwudziesty czwarty. I Paweł głosił jednoznacznie, zbawienie jest z łaski, z miłosierdzia Bożego. Jednocześnie widzimy, że ten ewangelizator, który dla nas jest wzorem w tym cyklu, już który się kończy z dziejów apostolskich, jest człowiekiem, który ma dystans do siebie. Dwudziesty czwarty werset. Lecz ja zgoła nie cenię sobie życia. Jakby on cenił sobie życie, to każda jakakolwiek ingerencja, że ktoś coś powie mu, że ktoś wystąpi przeciwko niemu, tak? Sprawiałaby, że w pewnym momencie nie jest w stanie głosić słowa. Jeśli mamy głosić słowo, więc musimy mieć dystans do siebie, żeby powiedzieć jak Paweł, lecz ja zgoła nie cenię sobie życia. I to nie chodzi o negację życia. Przecież yy, macie rodziny, dzieci, yy, czy ludzi, z którymi żyjecie, tak? To nie o to chodzi, żeby no to nie cenię sobie życia. Nie, cenię sobie życie w znaczeniu, że żyję, ale muszę mieć dystans do swojego życia, dystans do siebie. Jak nie będę mieć dystansu do siebie, to nie pozwolę Bogu nic zrobić we mnie, ale też przeze mnie zrobić coś w świecie. Jednocześnie Paweł jest pasterzem, bo Paweł wskazuje, wskazuje na Boga i pomaga ludziom.
Pytanie, które stawiamy Pawłowi, a raczej temu Słowu Bożemu, jest takie, co jest potrzebne Kościołowi? Możemy zadać to pytanie razem. Co jest potrzebne Kościołowi? Czyli co jest potrzebne nam? Niewątpliwie to, że wiemy, co głosić. Mamy głosić Królestwo. Myślę, że jak za mało używamy tego słowa, że głosimy i ustanawiamy Królestwo, to nie jesteśmy silni w ewangelizacji. Głosimy Królestwo Boga, królowanie Boga. I to Królestwo objawia się w tym, co jest w kerygmacie, tak? Bóg nas kocha, jesteśmy grzeszni, ale On nas zbawił przez Jezusa Chrystusa. Jak uwierzysz, nawrócisz się, ogłosisz Jezusa Panem, to to będzie twoje. A potem już dalej wiecie, jak jest. A to jest ta logika Królestwa. Mam głosić Królestwo Boga. Dalej jest ważne, żebyśmy nie utracili prędkości dla ewangelizacji. Jest troska o czystość nauki. To jest mocne u Pawła. On mówi wprost, że przyjdą ludzie, którzy będą robili zamęt religijny wśród was. No, myślę, że każdy, kto choć trochę wie, co się dzieje, choćby w internecie dzisiaj, no to mówi, jak to słowo Pawła się wypełnia. To samo Paweł mówi do Tymoteusza. To możecie przeczytać w drugim liście do Tymoteusza. Jak Paweł ostrzega wyraźnie, tak, że, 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 że trzeba się bronić, trzeba lud bronić przed takimi rzeczami, które brudzą naukę, robią zamęt. Czyli to jest kłamstwo. Ludzie mówiący fałszywe doktryny, czyli ludzie, którzy kłamią. Nie? I teraz okazać miłosierdzie komuś we wspólnocie Kościoła, bratu i siostrze, to jest bronić go przed brudną nauką, niewłaściwą nauką. Ona może być bardzo pobożna. Bardzo nawet, tak bardzo, że aż się nie da. I nie być z Ducha Bożego. Nie? Paweł wyraźnie mówi, to, to, to mnie jakoś tak dotyka w tym słowie, Że będą ludzie, którzy no, będą w ten sposób wykorzystywać ludzi, nie? Nie będą oszczędzać stada, będą pociągać ludzi za sobą. To, to niekoniecznie w znaczeniu doktrynalnym musi być, nie? Na przykład pociągnięcie do zła, pociągnięcie, nie wiem, przeciwko komuś, tak? Pociągnięcie yy, w jakimś złym myśleniu, nie? Potrzebujemy głosić słowo i popatrzcie na werset trzydziesty drugi. A teraz polecam was Bogu, czyli modlitwa wstawiennicza, i słowu Jego łaski, władnemu zbudować. Co zbudować? Życie. Co zbudować? To Królestwo Boga. Potrzebujemy opierać się na Słowie Bożym, które ma moc. Słowo Jego łaski. Czyli to jest Jego Słowo. On sam przychodzi i działa. To jest Słowo z mocą. Popatrzcie, jak ograniczyliśmy działanie mocy Słowa. Łatwo nam przychodzi bardziej, mówię, w wymiarze całego Kościoła. Słowo sprowadzić do doktryny, słowo sprowadzić do sposobu na życie. A Paweł wierzy, że Słowo to jest łaska Boża pełna mocy. Pytanie tylko, czy my w ogóle do tego dochodzimy. Bo jeśli jesteśmy cały czas zabiegani, wszystko mamy do roboty. I dobra, trzy, trzy minuty mam, bo pomodlę się, tak? Jeśli nie uwielbiasz Boga też codziennie, albo no chwała Tobie, Panie, alleluja, otwieram słowo, poczytam, to tracisz Bożą moc. Albo jej jeszcze w ogóle nie wziąłeś, nie? To jest słowo, które ma nas wezwać do nawrócenia, bo Kościół tego potrzebuje, bracia tego potrzebują. Budować na Słowie Bożym, które ma moc. Słowo Jego łaski. Łaska jest zawsze stwórcza. To, to, to jest Bóg działający. Jak mam Słowo, to mam i mam Boga, nie? To Słowo może zbudować. Co zbudować? Ciebie, twój dom, twoich bliskich, Kościół żywy. To Słowo jest zdolne odbudować ciebie wewnętrznie, tak?
Masz kryzys może jakiś. No nie pierwszy, nie ostatni. I działasz cieleśnie, jak się skupiasz w sobie. Mam kryzys w robocie, mam kryzys we wspólnocie, mam kryzys w kościele, mam kryzys wiary. Może jeszcze będzie trwał z rok, dwa, trzy. Chwyć się słowa. Słowo pełne mocy będzie cię przemieniać. I pozwolisz Panu Bogu, żeby cię zmieniał. Ja widzę, jak bardzo dziś wielu chrześcijan, yy, myślę, że też i jakoś ja też nie jestem wolny od tego, tak? Jak jesteśmy pozbawieni mocy i próbujemy to sobie ładnie yy, uzupełnić, ten brak mocy. Kolejne cudowne nabożeństwo zróbmy. Postudiuję więcej, ale nie mam mocy. Paweł daje w dziedzictwie na odchodne Kościołowi w Efezie, słuchajcie, musicie dbać o królestwo i dbać o moc, która rodzi się ze słowa i z tego też, że jesteście razem, że się wspieracie. Pa- Paweł tam mówi, tak, o wsparciu słabych. Co my mamy więc zrobić? Ewangelizujemy osobiście przez świadectwo i przez pomoc ubogim, przez dobre słowo. I ewangelizujemy jako wspólnota. To różne działania, to jest także nasze wyjście do ludzi. I zauważcie, wspieranie słabych, trzydziesty piąty werset. We wszystkim pokazałem wam, że tak pracując trzeba wspierać słabych, pamiętając o słowach Pana Jezusa. Więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Nie chodzi tylko o kasę. Zacznij dawać dobre słowo. Zacznij dawać wsparcie ludziom. Zacznij dawać swój czas Panu Bogu i czas ludziom w modlitwie. Może nic nie możesz zrobić, ale możesz stać z rękami wzniesionymi do góry. A kiedy ostatni raz wstałeś w nocy specjalnie, żeby poświęcić godzinę czy pół godziny na modlitwę wstawienniczą, na przykład nocną? A kiedy ostatni raz modliłeś się za słabych ludzi?
Nie tylko, no Panie, proszę Cię, pomóż słabym braciom. Tylko czy walczyliśmy o tych ludzi na kolanach? Czy walczyliśmy z rękami wzniesionymi do góry w uwielbieniu? Paweł mówi jasno w Testamencie, będą takie momenty, w których waszą wspólnotę będą przesiewać. Będzie po prostu trud i to, to przeżywa dziś Kościół. To jest o Kościele. I Słowo Boże daje nam wskazówki. Bo my jesteśmy tymi Efezjanami. Dzisiaj Kościół dwudziestego pierwszego wieku. Mamy głosić Królestwo, trzymać się Słowa, by mieć moc tego Słowa, wspierać słabych. I w ten sposób tworzymy jedność. Wyzwaniem, które dziś jest bardzo mocne, o tym też mówił arcybiskup Grzegorz Ryś na seminarium Szkół Ewangelizacji Świętego Andrzeja, które przeżywaliśmy to seminarium w ostatnie dni. Mówił, że jednym z poważnych wyzwań dla Kościoła dzisiaj to jest troska o jedność. A raczej problemem jest to, że są wciąż w Kościele generowane problemy, rozłamy, nie? Konflikty. Zwłaszcza te doktrynalne, nie? No bo jak nie masz mocy Bożej, to się musisz czegoś chwycić. To potem czy wolno klaskać, czy nie wolno? A flagi w kościele mogą, można używać, czy nie? Jak nie ma mocy, to trzeba się skupić na czym innym. Nie? Rozważcie to słowo, wejdźcie w to słowo, yy, ono jest mocne, ono coś w nas yy, sprawia. Będziemy też modlić się za chwilę we wspólnocie. Najpierw yy, po prostu niech, niech, niech trwa uwielbienie Boga, a potem zobaczymy. Nie musisz w życiu wszystkiego planować. Pomodlę się tak. No to fajnie. Już jesteś najważniejszy w tej modlitwie. Dajmy się poprowadzić Duchowi Świętemu. To jest modlitwa. Ale jest też zadanie domowe, wakacyjne. Tak sobie myślę, jak zaczęliśmy się modlić, nawet to sobie wpisałem tutaj, więc to jest takie nieprzygotowane. Ale chcę, żebyśmy to zrobili. Otóż w najbliższy tydzień Zadzwoń do pięciu osób, żeby ich umocnić w wierze, w życiu. Może są słabi, a ty nawet o tym nie wiesz. Tych, którzy są we wspólnocie, w SECiM, proszę, żeby to zrobili w obrębie grupy. Ale można dalej, oczywiście. Nie musi być ograniczone do pięciu. Może być dalej. Może kogoś dawno nie widziałeś. No bo akurat nie chodzi w środę, tylko na inne spotkania, tak? Weź telefon, umocnij, tak? Bo mamy we wszystkim, pokazałem wam, że trzeba wspierać słabych. I zachęcam też was do tego, żeby przez najbliższe dni modlić się w domu z rękami wzniesionymi do góry, aby Pan prowadził nas według tego słowa. Jako Kościół, ciebie osobiście, jako SECiM, jeśli jesteś sympatykiem, przyjacielem wspólnoty, módl się też za nas, tak? To jest mocne słowo. No, no to się modlimy.